Wróciłam. Idę do pokoju. Zaczekaj, musimy porozmawiać. Mama, ja przepraszam, ale dzisiaj jestem naprawdę wyjątkowo zajęta. Ale to jest naprawdę ważny temat, na który musimy teraz koniecznie porozmawiać. <sighs> Niech ci będzie. Więc co to za informacja? Chciałabym się wyprowadzić do Anglii. Naprawdę, to moje marzenie, by tam pojechać, a co dopiero zamieszkać. Tak, wiem o tym, ale to, co powiem, nie zadowoli ciebie. Chcę tam pojechać sama. Czekaj, bo czegoś nie rozumiem. Chcesz mnie zostawić tutaj samą na pastwę losu? Jesteś pełnoletnia, masz dwadzieścia lat, poradzisz sobie. Co ty serca nie masz, że chcesz mnie tu samą zostawić? Jak ja będę zarabiać na życie? Pójdziesz do pracy. Mhm, bardzo fajny plan, ale chyba się przeliczyłaś. Jak to? Tak to, że nigdzie w pracy mnie nie chcą. Nie będę z tobą rozmawiać na ten temat. Nigdzie nie jedziesz. Nie będziesz mi gówniarzu rozkazywać. Nie rozmawiam z tobą na ten temat. Nie wierzę w to, co się przed chwilą wydarzyło. Czy ona naprawdę mówiła na serio? Chce mnie tutaj zostawić? Mm. Elora, czemu płaczesz? Co tu robisz? Chciałam ci coś powiedzieć. Tak się składa, że twoja mama mnie wpuściła. Była smutna, zapłakana jak ty. Ona postanowiła, że się wyprowadzi do Anglii, a mnie tutaj zostawi. Co? Chyba nie mówiła tego na poważnie. No chyba właśnie mówiła. Nie przejmuj się. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Na pewno zmieni zdanie, jestem tego pewna. Proszę, idź stąd. Nie chcę, byś mnie oglądała w takim stanie. Elora. Jestem twoją przyjaciółką, na mnie możesz liczyć, ja cię nie zostawię. Selena, proszę, zostaw mnie. Muszę przemyśleć kilka spraw. Spoko, jak najbardziej cię rozumiem. Będziemy się dzwonić.
To nie może być prawda. Od tamtej pory wszystko się zmieniło. Moja mama wyprowadziła się po dwóch miesiącach. Kiedy ostatni raz ją widziałam, powiedziała, że bardzo mnie kocha. Odkąd jej nie ma, dużo się zmieniło. Wpadłam w złe towarzystwo. Cześć, Selena, to coś ważnego?
Tak, idziesz ze mną i z ekipą na miasto?
No spoko, mogę iść.
Idziemy do klubu nocnego, nie przeszkadza ci to?
Nie no, no problemu.
Okej, to się zbieraj.
Niedługo będę. Pa. Bardzo przepraszam. No siema, w końcu przyszłaś. Starałam się przyjść jak najszybciej mogłam. Ej, a gdzie jest Selena? A rozmawia sobie z Michaelem. Uhuhu, no okej. Ej, dziewczyny, ja idę kupić coś do picia. Chcecie coś? Nie, ja nie chcę nic. Ja mogę kolę. Okej, czyli dwie kole. To jeszcze dla mnie. Dobra, stara, jak życie mija. Po staremu. A u ciebie? Smutno dość. Kuki trafiła do szpitala. To żart, prawda? Czemu? Nie wiem, prawdopodobnie to od narkotyków, pewnie przedawkowała, bo znalazłam ją martwą. No nie, muszę to nagrać od nowa. Prawdopodobnie od narkotyków. Nie wiem, co mam powiedzieć. Znalazłam ją w moim pokoju, zemdlała. A co ona u ciebie robiła? Właśnie nie wiem. Idzie Jake, ja idę do toalety. No siema, już jestem. Jedna kola dla ciebie. Elora, powiedz, co się stało? Elora! A, tak, wyłączyłam się na chwilę. Powiesz przynajmniej, nad czym myślałaś? No ja... Cześć, o czym gadacie?
O nie. Hej, zobaczcie, co mam! Vanessa, co to jest? A jak myślisz, o czym wcześniej rozmawialiśmy? Vanessa, skąd ty to wzięłaś? Spotkałam znajomą Kuki, to mi zaproponowała, to to wzięłam. Fuj. Mam od tego brudny pysk. Ale pyszne. No wiem, ja już próbowałam. O, tak. Oj, no weź, nie mów, że się boisz. Ja... Nie. Tak. I wracaj. Michael, zostaw ją! Odczep się. Michael, nie mów tak do niej. Przymknij się. Zostaw ją w spokoju. Mhm, no chyba nie. Co tyś jej zrobił? Elora? Elora! Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Fuj, co ja mam na twarzy? Ech. Gdzie ja jestem? Nie, nie, nie. Czemu nikogo nie ma? Halo? Co się stało? Elora... Selena, co się stało? Proszę, powiedz mi wszystko, co się działo. Michael cię uderzył. To jeszcze pamiętam. Dalej... Selena, czy oni coś ci zrobili? Właśnie mi nic. Tobie... Tak. Ale ja się czuję dobrze, tylko że mam pustkę w głowie. Właśnie. Upili cię. Co? Jak to? Kiedy się obudziłaś, nie było już Jake'a i Vanessy, byłam tylko ja i Michael. Powiedz mi, co ty z nim tu robiłaś? Nic nie robiłam! On ci coś zrobił? Przecież mówię, że nie! Dotarło? Wiesz co, Selena, mam dość. To przez ciebie to wszystko! Przez ciebie przyszłam do tego klubu! Elora, co ty mówisz? Ty się tak nie ciesz, bo gdyby nie ja, to ty byś była na moim miejscu! Elora źle mnie zrozumiała. No chyba nie. Nie chcę was więcej widzieć na oczy! Ale...
<laughs> Czemu to wszystko musiało spotkać mnie? Mam już tego dość! Ja nie wytrzymam dłużej.